Nowa publiczna wersja iOS 26 jest już dostępna. Jeśli chcecie potestować już teraz nowy iOS, to możecie to zrobić. Wystarczy pobrać sobie odpowiedni profil testerski, no i macie możliwość skorzystania właśnie z tej najnowszej aktualizacji już teraz. Co prawda w tej najnowszej becie aż tak dużo się nie zmienia. Apple jedynie dodało możliwość korzystania z powiadomień, jak włączymy sobie adaptacyjny tryb mocy, czyli wtedy, kiedy iPhone sam będzie zarządzał tym, jak zwolnić odpowiednio lekko system albo zmniejszyć jasność, aby bateria starczała nam na dłużej. I teraz możemy sobie włączyć odpowiednie powiadomienia o tym trybie, ale z drugiej strony w poprzednich betach tego systemu nazbierało się tyle nowości, że naprawdę warto sobie już teraz, jeśli macie trochę czasu, to potestować. Przede wszystkim iPhone szybciej działa. Mamy teraz szybsze animacje wczytywania się samych aplikacji. Dodatkowo poprawiono Liquid Design, jest zdecydowanie bardziej przeźroczysty aniżeli w tych pierwszych wersjach. No i nade wszystko możecie korzystać ze wszystkich nowych funkcji, pod warunkiem, że macie włączone Apple Intelligence i najlepiej region zmieniony na Stany Zjednoczone. System teraz też działa zdecydowanie bardziej stabilnie, nie crashuje się. Mi przynajmniej od kilku dobrych tygodni nic tutaj nie wyskoczyło. Czasami troszeczkę się przegrzewa, no i bateria nie jest jeszcze najlepsza, ale i tak uważam, że już powoli można instalować na swoim nawet głównym telefonie, chociaż wiadomo, że jest to beta i różnie z tym może być. Natomiast jeśli nie możecie się już teraz doczekać oficjalnej premiery tego systemu, która będzie w przyszłym miesiącu, to myślę, że warto to zrobić, bo system ten działa naprawdę bardzo fajnie i też nie trzeba się dużo natrudzić, żeby go sobie po prostu pobrać na iPhone'a. A jak to zrobić, o tym mówiłem w innym materiale, więc tam Was odsyłam i obserwujcie mój profil po więcej, aby nie przegapić żadnych nowych filmów.